Witam w dzisiejszym odcinku druga część polowania na egzotyczne zwierzęta. No w, w poprzedniej części niestety nie mogło być głosu, bo nagrywałem to dosyć późnej godzinie. No i zapraszam do oglądania i do zostawienia łapki w górę. Tutaj mamy jakiegoś ptaka. Dobra. Lecimy po to. Co my tu mamy? Podnieś. Głuptak czerwononogi. Dobra. Zobaczmy. Gdzie on jest? Tutaj. Już go schowałem. Dobra. Tak czerwononogi. No, ten jest chyba na górze tutaj. No ja go tutaj tak już mam, to przy następnym zwierzęciu. Dobra, mamy kolejną papugę. Jest. O kurde! To teraz mamy lipę. Ale mamy lipę. Jestem dead. Kurde no. No lipa, lipa. Mm. Dam radę ich wszystkich zabić? Raczej nie ma szans. No kurde, nawet nie oni strzelają, no wy ty. Mm. No, czu, no cóż. Chyba tak nie miało wyglądać. Nie nagrało mi się, ale właśnie ustrzeliłem jakąś mewę. Zaraz zobaczymy, co to jest. Chyba tym razem z ara oliwkowa, dobra, ale tutaj mam jakieś nieznane. Dobra, wezmę. Nie no, proszę, zostawcie mnie, nie, nic wam nie zrobię. Nie no, nie mów się, co im na domie spadło. Yeah. Nie, tu jest, dobra. Dobra, jest mewa. Ale to chyba na zwykłej wyspie też można chyba zdobyć. Aha, wyzywają mnie, fajnie. Dobra, przy następnym się znowu widzimy.